To nie L A, miasto aniołów, to Legia Akademicka drużyn zespołów, beztroska i luz. Kończą się właśnie bojowy wóz i nikt z was nie zaśnie. Pozdrawia was wojsko, to wsparcie odwita. Skończyła się teoria, zaczęła się praktyka. Czas tyka, chcecie szkolić się z nami, taktyka zawita.
Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj odcinek specjalny. Znajdujemy się w sali tradycji, czyli w miejscu, w którym witani są nowi żołnierze wchodzący na jednostkę oraz ci, którzy kończą służbę. Aktualnie znajdujemy się w części ceremonialnej i dziś odcinek o historii i tradycjach jednostki, w której się szkolę, czyli w drugim Mazowieckim Pułku Saperów. Jednostka brała udział w wielu misjach, chociażby na Bliskim Wschodzie, w byłej Jugosławii czy w Kambodży. Głównym zadaniem było rozminowanie terenu, budowa, odbudowa lokalnych dróg, czy po prostu ogólnie usuwanie wszelkich niebezpiecznych materiałów, które mogłyby zagrozić ludności cywilnej. Znajdujemy się teraz w części wystawowej sali tradycji. Tutaj w gablocie mamy miny przeciwpancerne składające się z kompozytów, drewna albo metali. Natomiast w tej, w tej części mamy miny przeciwpiechotne. Tutaj mamy tą puszkę taką metalową, to jest taka mina skacząca, która wyskakuje na około metr trzydzieści, po czym razi cele odłamkami. Aby uzmysłowić sobie skalę problemu, z jakim musiała sobie poradzić powojenna Polska po drugiej wojnie światowej, wystarczy spojrzeć na tą tablicę, na której mamy ilość min wydobyta przez e, wyróżniających się saperów. Najbardziej efektywny okazał się Stanisław Abramiak, który wydobył ponad siedemnaście i pół tysiąca min. Kolejny ważny element, czyli barwy. Barwy saperów są czarno-czerwone, czarne od dymu, czerwone od krwi. Drugą brygadę saperów, której tradycją przyjął drugi Mazowiecki Pułk Saperów, powołano w celu przygotowania przepraw oraz odbudowy mostów, które zostały zniszczone przez Niemców, którzy wycofywali się, kiedy front szedł na zachód. Ok, teraz przejdźmy do oznaczeń i symboli jednostki. Najpierw mamy oznakę pamiątkową, która składa się z krzyża maltańskiego na tle twierdzy nawiązującej do, do twierdzy Modlin. W środku mamy godło Mazowsza oraz barwy czerwono-czarny, to są barwy saperów, i oznaczenie drugi, Mazowiecki Pułk Saperów. Następnie mamy oznakę rozpoznawczą noszoną na lewym ramieniu mundurów w wersji galowej oraz w wersji taktycznej ze stonowanymi barwami. I na końcu mamy proporczyk noszony przez żołnierzy na berecie. To by było tyle na dziś. Za chwilę idę na zajęcia z musztry, ponieważ w sobotę mamy przysięgę, musimy wypaść jak najlepiej. No i co? Do zobaczenia w następnym materiale.